Plany miasta w zakresie nie tylko modernizacji, ale przede wszystkim rozwoju komunikacji publicznej są realizowane od wielu lat stopniowo. Jesteśmy w bardzo ważnym momencie, ponieważ przygotowujemy dokument Plan Zrównoważonej Mobilności Miejskiej. Jesteśmy chwilę przed zleceniem tego opracowania. Będzie on dotyczył nie tylko Gorzowa, ale również całego miejskiego obszaru funkcjonalnego. Chcemy opracować analizę dotyczącą właśnie optymalizacji połączeń. Te wszystkie elementy, działania, projekty, które w ostatnim czasie są realizowane w Gorzowie dotyczące inwestycji, przebudowy dróg, to wszystko trzeba teraz zebrać, opracować tak, aby w dogodny sposób przyjazny dla mieszkańców realizować komunikację publiczną. Teraz oczywiście to są elementy, które mają służyć modernizacji, wymianie taboru, natomiast jak najbardziej myślimy o tym, co będzie za kilka lat, tak żeby rozwijać komunikację publiczną, ponieważ jest to alternatywa dla samochodów, dla transportu indywidualnego i w tym kierunku na pewno będziemy chcieli iść i też zobowiązują nas do tego przepisy krajowe oraz unijne.